Jesteśmy dzisiaj w Whitehorse na Yukonie i mamy do pozałatwienia trochę spraw, bo to jest ostatnie takie duże miasto na naszej trasie, zanim wjedziemy na Dumpster Highway.
Gdzie idziemy?
Do Real Canadian Superstore. Jesteśmy w Real Canadian Superstore, czyli takim kanadyjskim Walmarcie i na tym dziale warzyw i owoców są limity na rzeczy w promocji. Chodzi o to, że te warzywa i owoce, na przykład takie jak banany czy coś takiego, są dużo tańsze niż w innych sklepach, więc jest na to limit, że można na przykład wziąć tylko dwa opakowania czegoś, trzy opakowania, a później już się robi drogo, że po prostu ludzie nie przychodzili i nie skupowali tego.
Jakie są ceny na przykład jabłek, owoców, warzyw?
Opakowanie brzoskwiń kosztuje sześć dolarów, pięć funtów jabłek kosztuje sześć dolarów, tak?
Siedem.
siedem dolarów. A to jest pierwszy krok do mojego pisania książki. Jest taki zeszyt, jak w filmach piszą książki, <laughs> więc może i mi się uda. Zobaczymy.
Ogólnie coś, do czego nie mogę przywyknąć. Przednie kółka skrętne, tylne kółka na sztywno. U nas te kółka też się skręcają. I to powoduje to, że ten koszyk do przodu jeszcze, jak cię mogę, jest sterowny. Ale do tyłu nim się nie da skręcać na boki, tak jak naszymi. Po prostu jesteśmy tutaj już dwa miesiące i dalej się do tego nie przyzwyczaiłem.
No, ta jest za duża na pewno. A teraz...
Wszystkie są za duże.
Która?
Żadna.
Którąś musisz wybrać. Nie, nie ma, nie ma odpowiedzi, nie. Która?
No chyba ta.
Tak? Mi się bardziej ta podoba.
No. A mi ta. Ola znalazła e, takie coś. Kurteczkę z moskitiery, bo boi się, że jak wyżej pojedziemy, to że nie da rady. I jak myślisz, to zda egzamin? Ogólnie mała, krótka ciekawostka, której nie ma w Polsce, mianowicie tutaj występują kanistry oddzielne na diesel, które są żółte, bo na stacjach diesel ma żółty kolor, a czerwone są na paliwo benzynę, bo na stacjach benzyna jest czerwona. My mamy czerwony.
My kupiliśmy czerwone.
Tak, bo ja nawet jak kupowaliśmy, to nie wiedziałem, że są oddzielne na diesel. Ceny są takie same, ale to jest fajne i przydałoby się coś takiego, uważam, w Polsce, bo u nas wszystkie są czerwone i nie wiadomo w sumie, co jest w środku. A tutaj oddzielny kolor na diesel, oddzielny na benzynę. Nie ma naszego oleju, ale nie ma tragedii, bo można użyć tam trochę rzadszego.
Mamy to! Mamy paczkę, która szła do nas z Polski. Trzymali ją na tle w Vancouver, ale dotarła. Zobaczmy, co jest w środku. Czy tata dorzucił jakieś gratisy? Następnym razem tato dorzuć. Jak każda typowa kobieta w nerce noszę nóż.
Co mamy pierwsze?
Mamy dwa filtry, dwie zakrywki od szarej wody, bo zgubiliśmy ostatnimi czasy i tak jeździmy. W końcu będziemy mogli zakręcić. Jeden but, a w środku w bucie wąż! <laughs> Nie. W moim bucie jest wąż. Do chłodnicy zakrętka. Też od razu do założenia. Jest jeszcze jedna ładowarka. Ja myślę, że nikt tego na, na tle nie otwierał, bo co, ktoś by wyciągał z butów rzeczy? Yy. <gasps> Jednak wrzucili moje lakiery do paznokci! <laughs> Znaczy odżywki. Najlepsza na świecie odżywka do paznokci. Superfood z Neonail. Trzy paczki mi rodzice przysłali. A najlepsza na świecie.
Ale pokaż. To nie jest.
To nie jest materiał sponsorowany, po prostu kocham ją i mam trzy opakowania. A, no i jeszcze przedłużacz, bo jesteśmy sieroty i nie, nie wzięliśmy z Polski przedłużacza, a tu przecież wszystkie wtyczki są amerykańskie, więc mamy przedłużacz z wtyczką normalną. Spoko. Półtora metra, trzy wejścia z włącznikiem. O, drugi but. Ło!
Wow. <laughs>
A to od teścia. Dla synowej. <laughs> Zaszalał, zobacz jakie muchy. Tu takie nie latają. No i dużo dał. Oj, to takie żelowe rybki. O. Ja też się cieszę. Mogą nam częściej takie paczki wysyłać. <laughs> Zrobiliśmy zakupy, odebraliśmy paczkę z Polski. Musimy jeszcze doładować kartę z internetem i na popołudnie umówiliśmy się z Polakiem Bogdanem, którego tu spotkaliśmy i ma nam pokazać jakieś fajne, urokliwe jezioro.
Ja się mega cieszę, że ta paczka w końcu przyszła, bo mam buty treki, ale te buty, które widzieliście, to jest takie idealne, po prostu uniwersalne rozwiązanie. To jest pomiędzy Adidasem a butem trekkingowym. Także mega się cieszę, że te buciki przyszły. No i co? Jedziemy dalej! Ważąca ponad dwie tony i wznosząca się na ponad trzy metry rzeźba konia to obowiązkowy punkt w Whitehorse. Jest to wyjątkowy pomnik, ponieważ został stworzony z kawałków złomu przekazanych przez mieszkańców Yukonu jako ich wspomnienia związane z tym miastem. Polak, którego spotkaliśmy, Bogdan, oprowadził nas po miejscach mniej i bardziej znanych. Dużo tu nie nagraliśmy. Cieszyliśmy się chwilą, dawno już nie spotkaliśmy rodaka. Pozdrawiamy.
Szukamy dzbanka do naszej przelewowej kawy i szukając tak jeżdżąc po marketach natrafiliśmy na pracownię dmuchania szkła. Także weszliśmy tam, nie da się tutaj wejść ze zgrymaszoną miną, uśmiech sam ciśnie się na twarz. Chodźcie, zobaczymy, jak tworzą się szklanki na własne oczy.
Ale super miejsce!
When I uh, blow in like this and put my thumb here, I'm trapping um, my warm, moist air in here. And then when it reaches here, which is where it is hot, uh, it expands and then causes the bubble to blow.
Does sometimes hot air come back to your mouth? No.
It's a very special technique, and you can even suck back. Like I could suck in and the bubble would go back.
For how long are you doing it?
Uh, since I, uh, forty years.
forty years. That's a quite bit of time.
I started young.
<laughs> Is it still fun?
Yeah, yeah.
Yeah?
I mean, I'm not, I wasn't doing this like production for forty years. Mostly um, I uh, taught, which we do here as well. And so, you know, it's not,
Uh, sounds good.
yeah, no, it's great. It's good.
Takie plastyczne i miękkie, nie? A później staje się kruche i delikatne.
Bo dmuchanie szkła, jakże widowiskowe i satysfakcjonujące dla oka. Zawsze lubiłem oglądać w internecie, jak mistrzowie tworzą różne przepiękne szklane formy. A na żywo ten widok był jeszcze lepszy. Polecam każdemu odwiedzić taką pracownię, czy na Yukonie, czy gdziekolwiek na świecie. Zatrzymaliśmy się w takim cudnym miejscu, jak widzicie, na szybką kawkę i obiad. Trochę porzucałem wędką, nic się nie udało złapać, ale za to udało się złapać na matrycę. Bobry tutaj sobie pływają, w ogóle się nami nie przejmują. Chyba po tym można poznać taką dzikość, że te zwierzęta się już w ogóle człowieka nie boją. Super jest je poobserwować na żywo. Z wspomnień z Polski, jak gdzieś spotykałem bobry nad rzeką, to jak się tylko złamało patyczek, zaszeleściło, to one od razu uciekały. A tutaj w ogóle się nie przejmują. O tam budują, także zaraz wam pokażę na bliższym nagraniu.
Także można sobie je obserwować dosłownie, no, National Geographic na żywo.
Zaczynamy część yy, gotowanie z Olą. Naszła nas dzisiaj straszna ochota na chleb z jajkiem. Do chleba w jajku trzeba chleb i jajko. Co dzisiaj poświrujemy z chlebem i jajkiem. Moja mama robi najlepszy chleb z jajkiem, ale niestety nie ma jej tutaj ani jej przypraw. Ale przedtem zupka ze słoika do podgrzania. Ma jakieś tam warzywka. O, makaron z litrekami ma. No dobra, ale jak robimy chleb z jajkiem, to potrzebne są jajka. W misce oczywiście, jak wszędzie, jest sierść Fibi. No o plastikową miskę to nie jest łatwe. No dobra, no to mieszam jajka, a w tym czasie wy możecie skupić się na tym, w jakim pięknym miejscu jesteśmy. Zjechaliśmy sobie tak znowu z Alaska Highway. I co, jechaliśmy z szesnaście kilometrów w głąb lasu, wzdłuż Yukon River i zajechaliśmy nad takie piękne jezioro. Myślę, że jak ładniej by było, to byśmy się pokąpali, nie? Nie mamy kucharka, ale dodamy... Spróbujemy zrobić coś podobnego. I nasza ulubiona przyprawa. Znaleźliśmy ją u Anety w kuchni i kupiliśmy taką samą, ale już nam się niestety kończy. To jest chili lime. Jest naprawdę fajna, bo jest ostra, ale czuć tą taką kwaskowatość limonki. Fajne to jest bardzo. Mamy jakąś taką przyprawę taco. Dodamy, trudno. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trzeba pójść po jakiś ten worek na śmieci czy coś. Jak tak teraz jemy ten chleb w jajku, to naszła mnie ochota na tosty francuskie. Może jutro zjemy. Chyba już ta zupa, co? Zupę odstawiamy. Tylko Fibi nie zjedz jej, proszę. Tak. Jak pierwsze robią się jeszcze tak na zwykło. Przygotujmy ser. Chcesz spróbować szynki? Mamy też coś takiego. W hotelu było. <laughs> Cheese whiz. Zobaczymy. Ja myślę, że to jest ohydne, ale to może być, myślę, że to jest taki serek yy, topiony, nie? To do tego będzie pasować. Łyżką będę smarować.
No.
I będą trzy rodzaje sera. Dobra, będę przekładać. Co? Chyba przeszły bokiem nam chmury, nie? Na spokojnie sobie zjemy.
Więcej.
<laughs> Wiesz, ja bez problemu tu mogę robić pad thaie, yy, koreańskie dania i tak dalej, nie? Mega dużo się syfu robi przy takim gotowaniu, nie?
Jak będzie sto komentarzy, to Ola przygotuje dla was pad thaia.
To teraz dawaj, będę moczyć.
Mówię, chcesz?
Dobra, nie tak jak mamy, ale dobra. Są gotowe, pyszniutkie, już nawet ugryzłam kawałek. <laughs> Konrad na Yukonie kupił sobie sos ostry z Belize. <laughs> Jeszcze po bokach. Pokaż sosikiem. Mmm, fajnie jest.
No dobre.
Wczoraj była sałatka z tuńczykiem, to dziś smażona <laughs> kanapka z serem.
No nie?
Kończymy gotowanie na dzisiaj. Jeszcze przegryziemy i jedziemy dalej. Dzisiaj śniadanko na słodko, tak jak mówiliśmy.
I znowu tłuste.
Nie, to już nie jest takie tłuste. Nie przesadzaj. Mamy borówki, nutellę, dżemik.
Idziemy na Grizzly Lake. Phoebe jest moim psem zaprzęgowym. Było tak ładnie. Co robisz? No i co? Takie to uroki łażenia po górach.
To chyba nie jest coś dla mnie.
sześć i pół kilometra za nami. Czy ostatnie nabieranie sił przed podróżą? Ha, daleko jeszcze?